Tarnica, najwyżej położony szczyt w Bieszczadach Polskich, mający tysiąc trzysta czterdzieści sześć metrów nad poziomem morza. Najłatwiej dojść na ten szczyt, moim zdaniem, z Wołosatego, aczkolwiek ja dzisiaj szedłem z Mucznego przez Bukowe Berdo i będę schodził do Ustrzyk Górnych. Tutaj jest taki krzyż charakterystyczny dla Tarnicy. Każdy, każda, że tak powiem, góra, każde pasmo górskie ma swój giewont, tak mówiąc kolokwialnie. Bieszczady, piękne miejsce.